Przed Wami hotel Senator, pięciogwiazdkowy hotel, oczywiście siostrzany hotelu Playa Bachata. To co?
Idziemy zobaczyć.
Jasne. Jesteśmy w hotelu Senator, to pięciogwiazdkowy, jeden z najbardziej luksusowych hoteli, jakie mamy w swojej ofercie. Za nami już widzicie widok na piękny ogród, a tam oczywiście plaża i ocean. Hotel bardzo nowoczesny.
Ale oczywiście znajdziecie, podobnie jak w Playa Bachata, mnóstwo wypielęgnowanej zieleni, ładne trawniczki, dużo palm, no i tropikalny ogród. W hotelu znajdziecie lagunowy basen o nieregularnych kształtach, ze słodką wodą i z wydzieloną częścią dla dzieci.
W basenie znajduje się Swim Up Bar. Naokoło oczywiście leżaki, parasole, które już na Was czekają.
A chłodząc się w Swim Up Barze możecie patrzeć na ocean i na palmy.
Jeżeli karaibskie słońce jest dla Was męczące, myślę, że w takich warunkach każdy z Was będzie chciał się poopalać.
To co, idziemy zobaczyć, jak wygląda plaża.
Pamiętajcie, że hotel Playa Bachata i Senator to ta sama plaża.
No i tutaj też znajdziecie kwintesencję Karaibów, czy to palmy, czy to drzewa.
Nie zapominaj o wodzie. Piękne kolory robią robotę. Aktualnie goście, którzy są zakwaterowani w hotelu Senator, korzystają z restauracji, jak i barów, wszystkich atrakcji hoteli Playa Bachata.
Natomiast w hotelu Senator Puerto Plata otwarta jest już restauracja à la carte serwująca kuchnię japońską. Tak wyglądają pokoje w hotelu Senator Puerto Plata. Duże, przestronne, około 35 m2, posiadają jedno małżeńskie łóżko lub dwa podwójne i tutaj możecie zakwaterować maksymalnie 3 osoby dorosłe lub dwie dorosłe i dwójkę dzieci. Pokoje posiadają oczywiście minibar, zestaw do parzenia kawy i herbaty, klimatyzację oraz klasyczny wiatraczek. Senator Puerto Plata to pięciogwiazdkowy hotel, gdzie znajdziecie nowoczesne wnętrza, dużo swobody, ciszy i spokoju, a do tego świetną strefę basenową z barem Swim Up. Zdecydowanie polecamy.